Cześć, witam Was serdecznie. Nazywam się Izabela Pedersen. Jestem coachem, który zajmuje się trudnymi relacjami i odbudowaniem samego siebie. Chciałam się z Wami serdecznie przywitać po dłuższej przerwie. Nie nagrywałam filmików, bo były wakacje. Wiem, że w Polsce są dalej, no u nas już niestety nie. Ruszyliśmy do pracy, do szkoły, także ruszamy też i na kanale z tematem, oczywiście tematy toksyczne, związki toksyczne, narcyzi i tak dalej, i tak dalej. Wasz ulubiony temat, bardzo dużo do mnie piszecie, pytacie o różne sytuacje i, i tak wybrałam dzisiejszy temat. Najczęściej pojawia się, kiedy już zdecydujemy się odejść od, od osoby toksycznej i zaczynamy być bombardowani przez tą osobę, co się dzieje, jak sobie z tym radzić i co, co z tym robić. To nie jest łatwe. To nie jest łatwe, dlatego że obojętnie czy ty zerwałaś relację, czy zerwałeś, czy osoba toksyczna zerwała, ona się zazwyczaj odzywa. Bardzo często, prawie że za każdym razem, dlatego że um, kiedy odchodzi od nas, albo kiedy jest od nas odsunięta, zanim zostanie odsunięta, będzie robiła wszystko, żeby nie była odsunięta, wiadomo. Ale kiedy załóżmy, że ta osoba od ciebie odchodzi, odchodzi zazwyczaj dlatego, że już ma inny cel na oku i w momencie, kiedy może ten cel się znudzić, albo nie, do, nie dogadali się, albo tamta osoba nie weszła w jego grę, powodów może być dużo, albo po prostu chce się dowartościować, a jesteśmy bardzo łatwym kąskiem, bo ta osoba zna nas, wie już, na jakie guziki naciskać i zacznie się kontaktować z nami. Co się dzieje, kiedy nie reagujemy? Co się dzieje, kiedy, um, kiedy nie zaczynamy grać w tą grę z powrotem? Um, Osoba toksyczna nie lubi sprzeciwu. Taki schemat, który najczęściej zauważyłam, który się dzieje, jest to najpierw takie mm, cześć, co słychać? Albo wiem, że nie chcę ze, nie chcesz ze mną gadać, ale e, życzę miłego dnia, albo e, ładna dzisiaj pogoda, co robisz? Takie, wiecie, takie wyciągnięte z kosmosu, nie wiadomo skąd, bo czasami bardzo często zdarza się, że rozstanie było bardzo dynamiczne, bardzo, no w sumie takie no niemiłe, że zapytanie się nagle po miesiącu, dwóch czy po pół roku, bo kiedy ta osoba się odezwie, to nie wiadomo, może to być po bardzo krótkim czasie, a może to być nawet po dosyć długim czasie.
I, i to nagle pytanie takie, jak gdyby nigdy nic, bo tak się osoba toksyczna zachowuje. Osoba niezdrowa emocjonalnie, ona nie ma jakichkolwiek zahamowań i ona przychodzi do rzeczy tak, jakby się nigdy nic nie stało, gdzie dla nas jest to zupełnie w odwrotną stronę, jesteśmy zszokowani, ale o co chodzi? Poszedł, zamknął drzwi, nie żyliśmy tyle czasu, nie widzę go ani nic, a nagle się mnie pyta, co u mnie słychać i, i że ładna pogoda. E, jak zwykle zachowanie nie jest adekwatne do danej <laughs> sytuacji, tak jak to zazwyczaj bywa z toksykami. I najlepszym rozwiązaniem jest po prostu totalna ignoracja. Ja doradzam moim klientkom i sama to zrobiłam, po prostu totalne poblokowanie, nieodzywanie się, um, nawet zastosowanie techniki szarego kamienia, po prostu szara, nudna, nic Cię nie interesuje, nie reagujesz. No najlepszą, najlepszym sposobem jest po prostu blokowanie wszędzie, gdzie się da i totalna ignoracja, ale to nie takie, wiecie, okej, niech on se pisze, ja go nie blokuję, ale ja nie będę reagowała. To nie działa, to naprawdę nie działa. Ja wiem, że większość z nas mm, ma takie chęci takiej zemsty. To ja się teraz na nim zemszczę, niech on do mnie pisze, niech on się stara, a ja teraz będę mu pokazywała, że go ignoruję, ja go nie chcę, niech on tam ma. Tak naprawdę krzywdzimy sami siebie, bo na niego to tak nie działa jak na ciebie. On będzie to dalej robił, a ty na początku z tej zemsty, z tego cieszenia się, o teraz do mnie przyszłeś, teraz do mnie wypisujesz, a ja cię i tak nie chcę. To jest taki rewanż z twojej strony, ale on nie odpuści, a ty odpuścisz. W pewnym momencie te uczucia, które tam gdzieś były, one z powrotem eksplodują i narobisz sobie tylko kłopotu. Dlatego ja zalecam, każdy robi jak uważa, ale ja bym doradzała totalne odcięcie się, totalne blokady, zero reakcji, um, po prostu totalna ignoracja, nic więcej. Jak ten schemat działa? Na początku jest właśnie takie, a co słychać w ogóle, aż w końcu odpiszesz i jest wracanie do danego tematu, e, obwinianie cię. E, jest w stanie przyznać się, bo gdzieś przeczytałam, ktoś podpisał może pod moim komentarzem, albo już nie pamiętam gdzie, narcyz nie przeprasza. Oczywiście, że przeprasza. O Boże, jak mój przepraszał. Takie łzy leciały mu krokodyle. On przeprasza, ale że on tego nie myśli, to druga sprawa. On przeprasza, bo on ci mówi to, co ty chcesz usłyszeć.
Um, I on tak naprawdę przeprasza za to, że nakryłaś go na kłamstwie i on teraz musi ci się tłumaczyć, żebyś ty weszła w, z powrotem w ten sam schemat i wierzyła i, e, i z powrotem grała w jego grę. On nie przeprasza za daną sytuację, która się stała, że tak cię skrzywdziłem, czy powiedziałem coś nie tak, że płakałaś przeze mnie. Nie, on teraz właściwie przeprasza sam siebie, że on jest w tej danej sytuacji, że nie był na tyle mądry, że nie ukrył tego wystarczająco dobrze, a ty to odkryłaś. No tak jest, to, to tak to działa. Także narcyz przeprasza, tyle tylko, że ty myślisz, że on przeprasza się, przeprasza cię za co innego, a tak naprawdę to on przeprasza za to, co on chce. Ale że my to odbieramy, że taki biedny, no tak nas przeprasza, tak nas kocha, no to to już jest druga sprawa. Tak więc um, za każdym razem, e, nawet przepraszając cię, będzie e, przepraszał, ale będzie odwracał, ale gdybyś tak nie zrobiła, albo bo ty to powiedziałaś. I tak właściwie ustawi się w rolę ofiary. Przeprasza, ale tak naprawdę zobacz, to ty zawiniłaś. I wzbudzi poczucie winy w tobie. I tak samo będzie robił podczas pisania z tobą, wzbudzanie poczucia winy. Będzie agresja. Jeżeli będzie widział, że ty dalej nie wchodzisz w jego grę, będzie dużo agresja, może być wyzywanie, może być straszenie, może być szantaż. Pójdą, powiem Wam, że pójdzie wszystko w grę. On nie jest, on, on nie cofnie się przed niczym. On jest w stanie do naprawdę perfidnych rozgrywek, których w życiu byśmy się nie spodziewali, bo zdrowo emocjonalna osoba nie byłaby w stanie do czegoś takiego się posunąć, a on tak. Także nie bądź, nie bądźcie zdziwieni, kiedy to będą naprawdę mocne zagrywki, bo on taki jest. Nie mówię, że to są zagrywki typu, że tobie coś zrobi, um, bo tak naprawdę narcyz jest człowieczkiem takim malutkim. Ja nie mówię tutaj o psychopatach teraz oczywiście, bo to zupełnie inna kategoria. Ja mówię o tych takich małych człowieczkach, e, takich zagubionych emocjonalnie, o zaburzeniach e, emocjonalnych. E, I, I tu będzie pojawiał się ten szantaż. Potem będzie się pojawiała litość. E, i, i to tak będzie się cały czas, cały czas góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Także zobaczcie, to naprawdę to pisanie jego Wam w niczym nie pomoże. Jeżeli zdecydowałaś się odejść, jeżeli zdecydowałaś się, że Ci to nie służy, no to po prostu musisz być konsekwentna. Ja wiem, że to jest bardzo ciężkie. Ja wiem, że to jest bardzo ciężkie, bo w zależności w jakiej fazie jesteś i w zależności kiedy on się do Ciebie odezwie, ale zdarzają się przypadki, gdzie dziewczyny piszą do mnie, że już poukładały sobie życie, że już są z nowymi partnerami. Odezwał się on.
I niby nie. I niby nie, niby jest szczęśliwa, ale coś tam zakuło. Zakuje zawsze, bo jesteśmy ludźmi, mamy uczucia i pamiętajmy, że ten związek się zakończył, ale tak naprawdę nie do końca z naszej winy, bo gdyby nie było tych dziwnych sytuacji, gdybyśmy nie byli tak prowokowani, gdyby ta osoba była zdrowa emocjonalnie, miała empatię, była normalna, to może my byśmy z tą osobą byli i my tego mamy świadomość. Dlatego to się kończy, ale tak naprawdę wbrew sobie i my w pewnym momencie walczymy ze sobą, żeby zapomnieć o tym związku. Więc to jest naprawdę takie chodzenie po lodzie, jeżeli odczytamy wiadomość nawet po roku. Zadajmy sobie pytanie, po co? Po co? Jeżeli udało mi się, jeżeli już przeszłam, bo odejście od osoby um, toksycznej, czy zakończenie relacji z osobą toksyczną, bo nie zawsze to my odchodzimy, to my jesteśmy zostawiani, um, nie należy do łatwych. Też bardzo często zadajecie mi pytania, um, co zrobić, jak to zrobiłaś, że tak szybko wyleczyłaś się z narcyza, co zrobić, żeby poczuć się lepiej, jak iść do przodu. Um, To trzeba chcieć, to trzeba czuć i, i to trzeba wiedzieć, że to jest ten odpowiedni moment. Ale to o, nagram o tym um, osobny filmik. Dzisiaj chciałam właśnie powiedzieć o reakcjach narcystycznych, um, o agresji, kiedy nie grasz w grę taką, jaką on chce. Będzie, jest, będzie um, poniżał, obgadywał, upodlał cię do osób, które cię znają. Będzie się złościł, będzie cię wyzywał, wyzwie ciebie od narcyza, wyzwie cię od psychopa- psychopaty, od świra, który powinien iść się leczyć, od podłego egoisty. Polecą takie wyzwiska, a najgorsze jest to, że my jak to słyszymy, to od razu reagujemy, ale to nieprawda, dlaczego? I próbujemy się bronić. Ale najlepszym rozwiązaniem jest po prostu niereagowanie, bo tak naprawdę zadaj sobie pytanie sama, um, czy on ma rację? Przecież siebie znasz, wiesz, jaką osobą jesteś i nie musisz tego udowadniać całemu światu. Jeżeli ten świat w to wierzy, To nie jest twój świat. To odpuść te osoby. Bo osoby, które cię naprawdę znają, wiedzą, jaka ty jesteś, czy jaki ty jesteś. I nie uwierzą w te podłe brednie, bo on to robi tylko, żeby cię upokorzyć. Żebyś ty zareagowała, bo jeżeli on do ciebie wypisuje i na litość cię bierze, i tak, i siak, i to nic nie działa. A on strasznie chce, żebyś usłyszała. On czasami, jeżeli nawet nie, nie będziesz odpowiadała, to będzie online się świecił na Facebooku albo gdzie tam w portalach społecznościowych będziesz go widziała, bo on wie, że ty go widzisz. Obojętnie jaka informacja, żebyś gdzieś przypomniała sobie o, to, o, o nim, to on będzie to robił, on się będzie afiszował. I tak samo będzie afiszował te intrygi, te kopanie dołów pod tobą. Usłyszysz totalne obelgi na swój temat, bo osoba toksyczna jest mściwa. Nie dostaje tego, co ona chce, to dostaje furii, bo ona potrzebuje dowartościowania. A jeżeli ty nie dajesz jej tego, to jest to największą obelgą dla toksyka. I on będzie się mścił, bo pamiętajmy, przyzwyczailiśmy go do tego, że dostawał na talerzu wszystko. E, odpuszczaliśmy, nie reagowaliśmy, graliśmy w tą grę. I w pewnym momencie, kiedy my się stawiamy i mówimy dość, ja już więcej nie chcę, trudno, jest tak, ja po prostu więcej już nie chcę. Toksyk tego nie zrozumie. Jak to ty nie chcesz? Ty nie masz tutaj wyboru. Jeżeli się do tej pory na to zgadzałaś, to masz się zgadzać dalej. Ale jeżeli jest opór z twojej strony, no to musi być kara. A karą będą obelgi. Karą będą wyzwiska. Karą będzie stalking. Będzie wypisywał ci z przeróżnych kąt. Będzie cię, e, na przykład już będziesz myślała, że już przestał. Już jest spokój. I nagle sru. Wiadomość. Jaka jesteś podła. E, nawet jeżeli dowie się od kogoś, że coś na Facebooku wystawiłaś, zaraz podkręci ci śrubę, że jesteś egoistą, że jesteś najgorszą osobą. Pamiętajcie, że, bo my zazwyczaj jeszcze to, jeszcze mi się przypomniało, my zazwyczaj e, emocjonalna osoba pamięta cały związek. Wiecie, chodzi mi o to, że em, na przykład jak były fajne te dni, potem jak były coś tam złe te dni, przypominamy sobie, e, jak było, a co zrobił, co mówił, jak było fajnie, jak było źle. Osoba toksyczna tego nie ma.
W momencie, kiedy się z nią pokłócisz albo ją odsuniesz, ona skupia się na danym momencie tu i teraz. Dla niej nie jest ważne, co zrobiłaś wtedy. Ona tego już nie pamięta. To jest nieważne. Ważne jest tu i teraz. Teraz nie grasz w jej grę. Teraz nie jesteś fair. W takim razie kara. Zagłada. On, gdy, ta osoba, gdyby mogła, to ona by cię utopiła w szklance wody. W danym momencie, bo w danym momencie czuje się źle. W danym momencie jesteś podła, wredna, em, jesteś do dupy, do niczego się nie nadajesz i, i jak zwykle te obelgi. Bo ona się skupia w danym momencie, ona nie pamięta tego, co było. Czy było dobrze, czy fajnie, żeście spędzali ze sobą czas, e, kiedy była miłość, czy przyjaźń, obojętnie jaka relacja. Ona tego nie pamięta. Ona jest skupiona tylko na tu i teraz, tak samo jak jest w relacji skupiona tylko na tu i teraz na sobie. Bo ona musi czerpać korzyści, a kiedy nie czerpie korzyści, jest agresywna, jest zła. Także nie wchodźcie w tą grę. Jeżeli chcecie się zemścić, to ja powiem Wam, jaka jest zemsta. Z. Nieodzywanie się. Totalna ignoracja. Bądźcie mądrzejsi. Zachowujcie się jak osoby zdrowe emocjonalnie. I pamiętajcie, prawda zawsze się obroni. Nie musicie chodzić i teraz z nim dyskutować, dlaczego to powiedziałeś, jak możesz, bo ja wiem, że to ta adrenalina nam tam siedzi i nas, i nas ciśnie, jak on tak mógł powiedzieć, przecież wie, że ja taka nie jestem. On właśnie, wiedząc, że ty taka nie jesteś, będzie mówić, że ty taka jesteś, bo wie, że zaboli. A przecież ty wiesz, znasz prawdę. My znamy się, jacy my jesteśmy. I to, że ktoś ci mówi, że jesteś podłym egoistą, to jest jego wybór. Niech tak sobie myśli. Nie musisz tego udowadniać, bo ty wiesz, znasz prawdę o sobie. Mm. Także pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że pomoże Wam to troszkę, kiedy Wasz toksyk zacznie się do Was odzywać i nagle zacznie Was kochać i wróć do mnie, bo ja tak strasznie żałuję, bo już teraz będzie inaczej. Nie wierzcie w to, to jest nieprawda, to jest tylko gra, bo po tych wyznaniach, jeżeli zrobisz coś nie tak, jak on będzie chciał, polecą wyzwiska. Tak więc e, nie wchodźcie w tą grę, uważajcie na siebie i w następnym filmiku e, opowiem e, o tym, jak odbudować siebie, e, na co zwrócić uwagę, i jak, jak pójść dalej. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam Was do mnie na moją grupę na Facebooku Sekrety Izabeli. Tam jest bardzo dużo osób, które właśnie są w takich relacjach albo po relacjach. Tam można ze mną osobiście rozmawiać. Ja jestem bardzo dużo na grupie, pracuję, pracuję z całą grupą. Oczywiście można umawiać się do mnie na indywidualne sesje. Także pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Buziaki.